Dzień dobry Państwu. Dzisiaj przechodzimy do czwartej części naszego kursu Wykorzystanie ziół w profilaktyce i żywieniu zwierząt. Ta część czwarta będzie częścią bardzo istotną, ponieważ będziemy mówili o postaciach preparatów przygotowanych i wykorzystywanych w ziołolecznictwie czy w, w działaniach naszych profilaktycznych. To jest temat o tyle, o tyle istotny, że oczywiście musimy wiedzieć, jakie zioła zastosować, ale też musimy wiedzieć, jak je, jak je zastosować, aby zwierzęta chętnie te zioła po pierwsze albo przyjmowały, albo te zioła, żeby wykorzystywały swoje lecznicze działanie. Dlatego też opowiem Państwu o kilku różnych postaciach, które możemy przygotować i zwrócę uwagę na dwie, na dwie, trzy może metody specjalnego przygotowywania ziół, którą, które ja akurat sprawdziłem w swojej praktyce, i przygotowywania preparatów ziołowych, które są stosunkowo chętnie pozyskiwane, przyjmowane, zjadane przez zwierzęta. Ale zanim przejdziemy już do tych konkretów, to powiem Państwu kilka takich przydatnych informacji, które no, będą, będą jak gdyby powtarzały się później przy przygotowywaniu poszczególnych produktów, przy przygotowywaniu mieszanek ziołowych. Otóż musicie Państwo wiedzieć, jak mniej więcej dawkujemy te, te preparaty. Otóż stosujemy dawki preparatów ziołowych w ilości dwóch do trzech gram surowca na kilogram masy ciała zwierzęcia. Tak, żebyście wiedzieli, ile tego podać, tak? Nie są to, oczywiście mamy do czynienia z preparatami czy z surowcami, które są zdecydowanie mocniej działające, są zdecydowanie mniej działające, natomiast ogólnie przez setki lat wykorzystywania ziół w lecznictwie i zwierząt, i ludzi, te dawki jak gdyby pozostawały bez zmian, czyli mówimy o dwóch do trzech gramach surowca na kilogram masy ciała zwierzęcia. Jeżeli mamy do czynienia suro-, z surowcem świeżym, czyli te dwa trzy gramy mówiliśmy o, o surowcu suszonym, ale jeżeli mamy do czynienia z surowcem świeżym, dawka zwiększa się o sto procent. Jak przygotowujemy wyciągi wodne? Otóż wyciągi wodne przyrządzamy w stosunku jeden do dziesięciu. Jedna część surowca i dziesięć części wody, czyli obrazowo tak mówiąc na jeden litr wody dajemy sto gram surowca. Przy zastosowaniu zewnętrznym, czyli jeżeli będziemy stosowali jakieś przymoczki, jakieś okłady, czy nie będziemy podawali tych ziół do jedzenia po prostu zwierzętom, stosujemy podwójną dawkę. I teraz, żebyście Państwo nie musieli kupować wag, nie musieli inwestować w sprzęt pomiarowy, Możemy przyjąć, że przybliżony ciężar surowca, który mieści się w łyżce, zależny jest oczywiście od rodzaju surowca. Jeżeli mówimy o kwiatach i liściach, to w łyżce stołowej mieści się pięć gramów tego surowca, ziela osiem gramów, korzeni owoc, owoców i nasion, no tutaj jeszcze korę możemy dodać, to jest około dziesięć dwanaście gramów. Czyli tutaj macie Państwo przybliżone wartości, te wartości, które są jak najbardziej wystarczające do przyrządzenia profilaktycznego ziół, do stosowania tych ziół w codziennej Państwa praktyce. I teraz, proszę Państwa, przechodzimy już do postaci preparatów ziołowych. Ja tutaj jest kilka tych postaci opisanych, natomiast powiem o jednej postaci, której tutaj nie zapisałem. Oczywiście, jeżeli zwierzęta wykazują taką chęć i wykazują chęć przyjmowania preparatów ziołowych, najprostszą metodą jest po prostu dosypywanie ziół do karmy. Jeżeli mamy mieszankę ziołową, o tym jaką tą mieszankę stosować, czy jakie pojedyncze zioła stosować, to będzie w dalszych częściach tego, tego kursu, ale jeżeli mamy mieszankę ziołową, którą możemy zmieszać po prostu ze zwykłą karmą, to jest najprostsza, najprostsza metoda podania e, takiego preparatu e, ziołowego. Oczywiście wiele ziół e, niestety nie jest e, w stanie zachęcić zwierzęta do, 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 do ich przyjmowania takiej, takiego bezpośredniego, w związku z czym musimy przygotowywać pewne surowce, ponadto pewne postacie tych, tych ziół. Ponadto część ziół swoje właściwości ujawnia dopiero po odpowiedniej obróbce, czy to obróbce termicznej, czy połączeniu z jakimiś innymi nośnikami, czy też właśnie przy zastosowaniu miejscowym, no, gdzie trudno nasypać powiedzmy na, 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 na skórę czy na, na zmienione miejsce preparat ziołowy i oczekiwać, że ten preparat zadziała. Raczej, raczej tak nie będzie. Dobrze, ale omówimy sobie po kolei teraz poszczególne postaci. Natomiast na następnych slajdach pokażę też Państwu takie postacie preparatów ziołowych, które no, ja osobiście stosuję. Jeżeli chodzi o napar, proszę Państwa, przyrządzamy go bardzo podobnie jak herbatę. Przyrządzamy najczęściej z miękkich części surowca, czyli z kwiatów albo z liści i y, odpowiednią ilość tego surowca rozdrobnionego, jednego lub mieszanki ziołowej oczywiście, zalewamy też określoną ilością wrzątku. To tu już na poprzednim slajdzie ja Państwu mówiłem, ile tego, ile, jaki to, jakie to powinny być proporcje. Zalewamy to w normalnym naczyniu, jakimś ceramicznym, szklanym, czy w, nawet w normalnej, w normalnym kubku, tak. Po zlaniu Po zalaniu tego surowca odstawiamy go na około dwadzieścia trzydzieści minut pod przykryciem. Wtedy ta woda naciąga, jak gdyby naciąga i zostają uwolnione substancje czynne. Po przygotowaniu, po tych dwudziestu do trzydziestu minutach zaparzania, ten napar należy odcedzić i taki napar, czy ciepły, czy delikatnie ciepły, czy też w temperaturze pokojowej podajemy zwierzęciu. W wielu przypadkach zwierzę przyjmuje chętnie ten, ten napar. Oczywiście to też zależy od tego, jakie związki czynne są, są w, w tym, w tym naparze, czy nie ma nieprzyjemnego, gorzkiego czy innego rodzaju smaku. No jest to w każdym bądź razie taka herbatka ziołowa, czyli napar, napar ziołowy, też jeden z bardziej popularnych, jedna z bardziej, jest to jedna z bardziej popularnych form przyjmowania preparatów ziołowych. Drugą, drugim rodzajem postaci preparatów ziołowych to, to są odwary. I tutaj napar od odwaru różni się tym, że tu w naparze przyrządzali, przy, przyrządzaliśmy z miękkich części surowca, natomiast odwar przyrządza się z twardych części surowca, czyli z korzeni, z kłącza, z ziela, z nasion, z kory na przykład. I ten rozdrobniony surowiec zalewa się w naczyniu zimną wodą i wolno podgrzewa pół godziny pod przykryciem na wolnym ogniu, natomiast nie dopuszczamy, aby ten odwar się zagotował. Następnie ten odwar odstawiamy do przestygnięcia, przeceda-, prze-, przecedzamy i bezpośrednio podajemy do picia bądź mieszamy go z karmą. Czyli różnicę między nadwarem, na, naparem a odwarem Państwo już znacie. Napar zalewamy gorącą wodą i są to miękkie części roślin. Odwar zalewamy zimną wodą i ogrzewamy. Kolejną postacią jest macerat. I ten macerat najczęściej przygotowujemy z ziół, które zawierają śluzy. Taki surowiec zielarski zalewa się letnią wodą i pozostawia na dość długi czas, bo około dwunastu, nawet do dwunastu godzin, oczywiście w zależności od rodzaju surowca. Po przecedzeniu i yy, można powiedzieć odwirowaniu surowca, macerat jest gotowy do spożycia. Przy użyciu twardych surowców yy, wskazane jest to, że po dwóch, trzech godzinach leżakowania w tej, w tej, w tej kąpieli, powiedzmy, wodnej, ten, tą masę należy podgrzać do temperatury około osiemdziesięciu stopni Celsjusza, no i pozostawić do maceracji na kolejne kilka godzin. <clears throat> Kolejnym, proszę Państwa, bardzo popularnym u ludzi, przynajmniej preparatem, czy postacią preparatów ziołowych jest wyciąg alkoholowy. Uzyskuje się go zalewając rozdrobniony surowiec pięciokrotną ilością spirytusu lub wódki. Taki słój, w którym ten surowiec się przygotowuje, należy szczelnie zamknąć i odstawić do wytrawienia w ciemne miejsce. Takie wytrawianie trwa około tygodnia. Często potrząsamy i po, po tygodniu wyciąg przecedzamy i butelkujemy. No, wyciągi alkoholowe u zwierząt są stosunkowo rzadko stosowane ze względu na no, nietolerancję alkoholu generalnie przez zwierzęta, w związku z czym podanie nawet niewielkiej ilości wyciągu alkoholowego, ziołowego raczej skutecznie odstrasza od pożywienia i od wykorzystania paszy z takim wyciągiem ziołowym niż, niż, niż zachęca, powiedzmy, do tego. Dlatego też to o tych wyciągach alkoholowych mówię, ponieważ Państwo być może samodzielnie będziecie chcieli przygotowywać pewne mieszanki, o których będę mówił, mówił dla, dla siebie, tak? Później mamy już rodzaje post-, czy postacie preparatów ziołowych, które będą stosowane zewnętrznie. Jedno, jednym z takich, jedną z takich postaci są okłady. One mogą mieć charakter kojący, rozgrzewający bądź rozmiękczający. W jaki sposób te okłady wykonujemy? Otóż rozdrobniony surowiec zalewamy taką ilością wrzątku, aby powstała gęsta papka. Po przestudzeniu, tak aby ta papka nie parzyła, prawda, przekładamy ją na gazę i przykładamy na chore miejsce. Następnie nakrywa się ten, tą papkę ceratką lub folią, potem ociepla się i, i trzyma się aż do zupełnego ostudzenia przez około trzydzieści minut. To ocieplenie to możemy powiedzmy owinąć jakimś, jakimś ręcznikiem, materiałem. Czasami możemy owinąć ten okład nawet bandażem i pod, przy naszej obecności, pod naszą kontrolą przytrzymywać ten okład około trzydziestu minut w tym zmienionym chorobowo miejscu. Kolejną takim, taką postacią są kompresy i przymoczki. One wykonywane są w ten sposób, że dobrze zwilżony ręcznik lub jakąś grubszą warstwę ligniny nasączamy uprzednio przygotowanym wyciągiem ziołowym i przykładamy na chore miejsce, również okrywamy to folią i pozostawiamy na około pół godziny.